Ekonomia współdzielenia to brzmi świetnie, ale z drugiej strony, jak lecisz, pomyślisz o takich platformach jak Airbnb, to coś, co wyszło z tej ekonomii współdzielenia, nagle okazuje się maszynką do robienia pieniędzy dla big techów. No to jak to jest z tą ekonomią współdzielenia?
No ja myślę, że tak jak ze wszystkim w dzisiejszym świecie, że jest jakiś fajny pomysł, a ludzie mogą sobie go wykorzystywać i jeżeli okazuje się, że ktoś chce za to płacić, no to pomysł się rozwija i się komercjalizuje.
Mhm. Z tej strony Joanna Szyniec-Mazur, Miedziowe Stowarzyszenie, a dzisiejszy odcinek jest kolejnym odcinkiem finansowanym z programów NIW CRSO Moc Małych Społeczności w ramach programu Zdolna Sieć, w ramach projektu Zdolna Sieć.
Karolina Duchińska, Zdolna Sieć. Tak jest. Nagrywałyśmy już jeden odcinek o sharing economy i o naszej platformie, platforma Zdolna Sieć, na której zapraszamy organizacje z Dolnego Śląska do tego, żeby wpisywały, jakimi zasobami dysponują i takimi rzeczowymi, i takimi usługowymi, żebyśmy mogli tutaj wspólnie tworzyć projekty, działania, wykorzystując to, co organizacje mają i nie dublując tych rzeczy, nie kupując ich dla każdej organizacji osobno. Pomysł wziął się stąd, że po pierwsze nasza organizacja w ogóle bardzo dużo uważności przykłada do niemarnowania, ale też do tego, że właśnie te platformy wymiany, które na początku miały być taką ideą właśnie tego sharing economy, tego współdzielenia, jednoczenia ludzi wokół idei, nawiązywania relacji, dzielenia się na podstawie zaufania, no trochę się wypaczyło w niektórych sytuacjach.
No, w wielu sytuacjach się wypaczyło. Ja myślę, że tutaj też, zwłaszcza w tych platformach typu Airbnb, to przede wszystkim rozwój masowy turystyki wypaczył. To jakby ta sharing economy doprowadziło do zupełnie nowych problemów społecznych dla miast, które są turystyczne. Natomiast my trochę wróciłyśmy do korzeni, bo nasza platforma z założenia nie jest platformą zarobkową, nie pobiera żadnych opłat i myślę, że nigdy nie będzie pobierała. Nie ma przynajmniej takich planów.
Czyli dołączenie do tej platformy nie będzie wiązało się z jakąś opłatą.
Z żadnymi opłatami, ale również korzystanie z tej platformy, czyli na przykład, nie wiem, wynajmowanie swojego sprzętu czy usług nie będzie obarczone prowizją, bo nie o to chodzi w sharing economy. W sharing economy chodzi o to, żebyśmy się po prostu dzielili.
No i w ramach działalności organizacji pozarządowych już są też takie miejsca, nawet w Polsce, które działają właśnie jako takie kooperatywy albo takie miejsca, gdzie można korzystać ze wspólnych przestrzeni biurowych, z narzędzi typu drukarka, może jakaś laminarka, może właśnie kamera, a może i sala, czy pomieszczenie do nagrywania podcastów.
A może i sala na przykład, tak jak my dzisiaj korzystamy,
Tak jak my dzisiaj korzystamy, gdzie jest jedna wspólna przestrzeń i wszyscy ludzie wokół mogą z tego bezpłatnie lub za jakąś tam minimalną opłatą korzystać.
taką Utrzymaniową. Takimi miejscami jest na przykład Sektor 3 we Wrocławiu, taki bezpłatna przestrzeń dla organizacji pozarządowych. Jest to finansowane przez samorząd, z tego co ja wiem. U nas w Głogowie też będzie takie miejsce dla organizacji pozarządowych już za chwilkę w dawnym kinie Jubilat, gdzie te organizacje pozarządowe będą mogły korzystać z zasobów tego miejsca. Jest w Szczecinie kooperatywa Łaźnia, jest projekt wiejski Fundacji Karłowskiego, który zajmuje się w ogóle szerzeniem idei rolnictwa biodynamicznego i ekologicznego, a przy okazji mocno wspiera osoby wykluczone. Więc tych projektów trochę jest, natomiast my pamiętam, że jak zaczynałyśmy naszą organizację ileś tam lat temu, to był chyba 2018 rok, to zderzyłyśmy się z takim poczuciem, że nie mamy wokół siebie naszego stada. I właśnie trochę ta ekonomia współdzielenia to też jest o tworzeniu takiego stada wokół siebie.
Mhm, tak, bo ona mocno mówi o tym, że ona mocno bazuje na relacjach i na zaufaniu, bo my zapraszamy do tego, żeby pożyczać rzeczy, więc to nie każdy ma taką łatwość, żeby wpuścić do swojej przestrzeni albo pożyczyć swoją rzecz obcemu człowiekowi. I teraz do momentu, kiedy to jest w małej społeczności i ludzie się znają, to jest łatwiejsze. W momencie, kiedy zaczyna to wychodzić poza tą lokalną społeczność, to jest to ryzyko, że nastąpi ta komercjalizacja.
Mhm.
Bo ludzie muszą czuć wynagrodzenie finansowe, żeby chcieli się dzielić tym, co mają.
Mhm. Ja sobie też tak myślę, że takie zasoby, jakby to może też prowadzić do takiej patologii, że w momencie, kiedy ja widzę, że mój zasób jest wynajmowany, to zamiast to kupuję go więcej po to, żeby go bardziej wynajmować. Więc to też już jest komercjalizacja w jakimś tam...
<clears throat> No dokładnie to się stało przy Airbnb na przykład, przy kupowaniu mieszkań.
Dokładnie tak. Czyli trochę nakręcamy taką spiralę zakupu, a wcale nie o to chodzi w takich projektach.
Tak. Znaczy chodzi dokładnie na odwrót w sharing economy, bo raczej chodzi właśnie o to, żebyśmy wykorzystywali na maksa zasoby, które mamy i nie musieli kupować nowych. Czyli trochę chodzi o ten zrównoważony rozwój i odejście od takich konsumpcyjnych potrzeb na rzecz wykorzystywania i dzielenia się i takiego poczucia, że to, co mam albo mogę pożyczyć, jest wystarczające.
Mhm. Mhm.
<laughs> I jaki morał z tego odcinka? Morał jest taki, że żeby stworzyć taką bazę, nie potrzeba mieć, słuchajcie, nawet takiej platformy, jak myśmy zbudowały. Bo tak naprawdę co jest potrzebne?
Potrzebna nam jest, słuchajcie, wystarczyłaby pewnie i kartka i papieru, chociaż to jest dużo bardziej upierdliwe. Natomiast w dzisiejszych czasach wystarczy dostęp do Excela lub do najlepiej jakiegoś Google Docsa, w którym na najbliższym spotkaniu dla NGO-sów w waszym powiecie zainicjujcie, że wpisanie takich zasobów i usług i to już jest miejsce, od którego można zacząć i na tym budować.
Ale mało, ja ci <laughs> powiem więcej. Nawet dobrym krokiem byłoby spisanie w takim Excelu czy w takim Google Docsie zasobów członków waszej organizacji.
Tak, tak. A myśmy zresztą kiedyś taki odcinek o zasobach też miał, jak to wpisywać, więc bardzo was zachęcamy do tego, żeby po pierwsze swoje zasoby dobrze oszacować, A po drugie, żeby przy najbliższej okazji spotkania się z innymi organizacjami pozarządowymi te zasoby po prostu pokazać i powiedzieć: hej, podzielmy się.
Ale to jest też takie pole do rozmowy z samorządem, bo samorząd też dysponuje ogromną ilością zasobów.
Mhm.
Być może nawet sobie wy nie zdajecie sprawy, ani samorząd, że pewne rzeczy mogą być wartościowe dla was nawzajem.
Mhm.
I dobrze byłoby też, są takie rady organizacji pozarządowych przy pożytku publicznego.
Rady Pożytku Publicznego to się nazywa.
To jest naprawdę byłoby super rozwiązanie, gdyby taką najprostszą z możliwych platformę czy zbiór zasobów zrobić, bo bardzo myślę, że otworzyłoby to możliwości nawet pisania projektów i realizacji działań przez organizacje, które bardzo często, my też to słyszymy, czegoś nie robią, bo nie stać ich na kupienie jakiejś rzeczy, albo nie mają gdzie jej trzymać, albo w ogóle właśnie, bo nie mają lokalu, a gdyby mieli, to by mogli działać. Więc my bardziej zapraszamy do tego, żeby od marzeń przejść do działania i rozejrzeć się wokół, skąd mogę pożyczyć, od kogo mogę pożyczyć, albo być inicjatorem i założyć taką bazę.
Dokładnie tak. Dajcie znać, czy już coś takiego robicie, a jeżeli nie, to zachęcamy Was, żeby to się i u Was zadziało. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Do zobaczenia!